Nadwyżka oszczędności, które się pojawiły, zostały wykorzystane w tym roku budżetowym, będą służyły nowej perspektywie finansowej. Myślę, że czas pracy nad budżetem i dzisiejsza debata pokazuje, jak to ważny jest instrument do pobudzania rozwoju społecznego i gospodarczego.
Panie marszałku, boi się pan podejmować ryzykownych decyzji, tak jak zarzuca panu pani Teresa Kubas-Hul?
Nie, nie boję się. Ryzykowną decyzją było właśnie powtarzanie tych przetargów na ścieżki rowerowe, aż do momentu, kiedy kwota została dopasowana do możliwości Sejmiku i funduszy europejskich na ten cel. To była...
Czyli nie zachowujecie się zbyt zachowawczo.
Nie, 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 to była bardzo naprawdę wymagająca trochę ryzyka decyzja i ja uważam, że powinna się dobrze skończyć. Firmy są już w tej chwili na budowie, przy, przyjmowane są poszczególne dokumenty, dokumentacje, także no, mamy nadzieję, że to skończy się szczęśliwie, ale takie ryzyko, jak to zwykle bywa, trzeba podjąć i ono w dalszym ciągu jeszcze istnieje.
Panie marszałku, pan będzie przedstawiał informację na temat szerokopasmowego internetu dzisiaj na Sejmiku. Jakie są najnowsze i najważniejsze dane dotyczące tej wielkiej inwestycji i jej ciągle zagrożonej?
Znaczy, sytuacja jest taka, że z tygodnia na tydzień dynamika wykonywanych, wbudowywanych światłowodów w naszym województwie się zwiększa i poprawia. Wykonawca realizuje w granicach sześćdziesięciu do siedemdziesięciu kilometrów na, na tydzień. To jest wielkość, która no, pozwala tą datę mówić, że ona jest realna, jeżeli chodzi o zakończenie. Składa wnioski o płatność. My na bieżąco te płatności regulujemy. No i pojawiają się różnego rodzaju usterki, ale na bieżąco je uszywamy. Przydałoby się, żeby ta dynamika była jeszcze większa, bo czekają nas oczywiście próby, czekają nas testy, bo ta instalacja światłowodowa musi zostać uruchomiona, nie tylko wbudowana w ziemię.
A C W K, dzisiaj operator tutaj na sali będzie za chwilę się przedstawiał se-, sejmikowi. To jest, yy, bliżej też końca już wreszcie ta inwestycja?
Znaczy wreszcie został wybrany podwykonawca konstrukcji stalowej, kopuły na części targowej i to nas oczywiście też bardzo cieszy. No naprawdę zmarnowaliśmy kilka miesięcy na spory niepotrzebne związane z kwestionowaniem jakości dokumentacji. Dziś wykonawca tego już nie robi. Chcę powiedzieć, że podwykonawca zadeklarował, że wykona tą część stalową dwa tygodnie wcześniej niż to jest przewidziane w znowelizowanym harmonogramie realizacji tej inwestycji. No jesteśmy dobrej myśli, ale to jest bardzo duża inwestycja, bardzo duża budowa. Zwiększone zostaną dzisiaj środki na tą inwestycję. Po pierwsze wynikają z robót dodatkowych, które należało wykonać i które, na, za które wykonawca otrzyma wynagrodzenie. Uznaliśmy te te dodatkowe roboty. No i jednocześnie chcemy poprawić jakość wyposażenia tej inwestycji, dlatego żeby to była, no, tak powiem, centrum czterogwiazdkowe, tak można powiedzieć, bo i tak, tak w takich kategoriach patrzy się na tę inwestycję. Dotyczy to oczywiście wyposażenia multimedialnego, które bardzo się zmienia, że tak powiem, z, z roku na rok. Można powiedzieć, że tu dynamika nowoczesności jest bardzo duża, stąd dopasowanie do najnowszych osiągnięć techniki w tym zakresie wymaga zwiększenia środków na ten cel. O tym będziemy dzisiaj mówić i też będziemy występowali do Ministerstwa Infrastruktury i Rozwoju o zwiększenie środków na, na to doposażenie. Jest taka szansa. Na razie jeszcze decyzji nie mamy, ale jesteśmy, no, że tak powiem, po rozmowie z panią minister Wendel, nadzieja jest duża.